Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Ogrody, parki, skwery czy zielone dachy na budynkach będzie można tworzyć dzięki nowemu projektowi Urzędu Marszałkowskiego Województwo Łódzkie Ogrodem Polski – Ogrody przyjazne naturze.
Chcielibyśmy bardzo zrobić taki mały przewrót myślowy dotyczący naszego województwa. Chcielibyśmy, żebyśmy zaczęli postrzegać nasze województwo, województwo łódzkie, takim ogrodem Polski. Tak sobie to nazwaliśmy roboczo, no ale to nazwać roboczo można, ale trzeba coś zrobić, żeby tak właśnie móc je postrzegać. Czyli musimy pomóc niejako w tym, aby to województwo urządzić w taki właśnie sposób, o którym mówimy. Zazielenić je, pokazać, że może być inne, że może być piękniejsze.
Dedykowana samorządom część projektu ma formę konkursu. Zarząd województwa przeznaczył na niego trzy miliony złotych. Na realizację pomysłu można otrzymać nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejne dwa miliony złotych przeznaczone zostaną na działania poświęcone popularyzacji przyrody, między innymi wycieczki przyrodnicze dla mieszkańców prezentujące piękno naszego regionu, konkursy dla dzieci i młodzieży, festyny przyrodnicze. Podczas tych festynów posadzimy w sumie piętnaście tysięcy drzew. Największy w województwie łódzkim festiwal zawodów i kwalifikacji odbył się w siedzibie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Łodzi. Zgromadził blisko trzydziestu wystawców, wśród nich szkoły techniczne i zawodowe z Łodzi oraz z całego województwa, inwestorów Łódzkiej Strefy, koła naukowe Politechniki Łódzkiej.
Samorząd województwa łódzkiego jest organem prowadzącym dla kilku zespołów szkół, w których kształcimy w zawodach. To jest miejsce, gdzie młodzi ludzie zdobywają kwalifikacje w nowoczesnych zawodach. Wiemy doskonale, że na władzach regionu spoczywa odpowiedzialność za profil zawodowy mieszkańców naszego województwa.
Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego z inicjatywy marszałka Grzegorza Schreibera tworzy księgozbiór dla uchodźców z Ukrainy, którzy będą chcieli pozostać w województwie łódzkim.
Pomyśleliśmy, że pewnie w tych bardzo skromnych, małych torbach, plecakach, z którymi do nas przybyli, nie było miejsca na książki.
Samochody, które samorząd województwa łódzkiego po raz kolejny wysłał z pomocą do zaprzyjaźnionych regionów na Ukrainie, nie wróciły puste. Po przekazaniu darów tirami przywiezione zostały ukraińskie książki. Zostaną one udostępnione przede wszystkim przez biblioteki samorządu województwa łódzkiego. Zakończyła się przebudowa wojewódzkiej przychodni rehabilitacyjnej w szpitalu Kopernika w Łodzi. Dziennie z przychodni korzysta blisko dwustu pacjentów, z czego połowa to osoby niepełnosprawne zarówno w lekkim, jak i w znacznym stopniu. W otwarciu budynku po modernizacji wziął udział wicemarszałek Piotr Adamczyk.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do sklepu przy ulicy Kamiennej dwadzieścia. Oferujemy usługi w zakresie dorabiania kluczy, w tym także kluczy samochodowych, naprawa zegarków, wymiana pasków i baterii, naprawa i renowacja zegarów. Prowadzimy również sprzedaż mebli takich jak komody, skrzynie, stoły, szafki z litego drewna. Serdecznie Państwa zapraszamy. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Nie muszę. Mogę.
Czy powinna? Po prostu chcę.
Pomaganie jest fajne. To ma sens.
Ci ludzie potrzebują wsparcia.
Pomagam, bo tak trzeba.
Ty też możesz pomóc. Wejdź na stronę w w w kropka lodzkiepomaga kropka p l i wypełnij kwestionariusz. Dołącz do nas i zostań wolontariuszem.
Дякуємо.
Dzień dobry, jest piątek, ósmego kwietnia. Aleksandra Gębicka, zapraszam Państwa na serwis informacyjny Telewizji Centrum. W dwa tysiące osiemnastym roku miał miejsce pożar śmieci na dawnych terenach zakładu Boruta. Nadszedł moment wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego, który wskazał marszałka województwa do wyegzekwowania uprzątnięcia śmieciowiska.
Naczelny Sąd Administracyjny zadecydował, że to marszałek województwa łódzkiego musi wyegzekwować usunięcie odpadów po pożarze, który miał miejsce na terenach byłych zakładów Boruty przeszło cztery lata temu. Jest to pierwszy taki wyrok w Polsce, który dodatkowo nie podlega zaskarżeniu.
Naczelny Sąd Administracyjny wskazał marszałka województwa ze względów na to, że są to śmieci, gdzie jest zmagazynowane ponad, znacznie ponad trzy tysiące ton, a ustawa jest jasno określona, jeżeli właściciel śmieci gromadzi ponad trzy tysiące ton w skali rocznej, wtedy jest to kompetencja marszałka.
Zapytaliśmy, jakie prawdopodobnie zostaną podjęte działania w tym zakresie.
Na tym etapie oczywiście marszałek jako instytucja ma doprowadzić do tego, ażeby te śmieci zginęły z tego miejsca składowania. Sprawa chociażby wydatkowania środków jest tutaj istotna, ponieważ no, można sobie wyobrazić, gdybyśmy to robili wcześniej bez takiego orzeczenia, wtedy mógłby ktoś nas oskarżyć o to, że wydatkowaliśmy niezgodnie środki publiczne, a to już wiadomo, z czym się wiąże.
Pozostaje tylko czekać na pozbycie się ze Zgierza zalegających od lat odpadów.
W Cezaku trwa właśnie tydzień dbania o swoją psychikę. Dla młodzieży zostały zaplanowane szereg działań, które wspomogą samopoczucie uczniów. To ważny aspekt do prawidłowego funkcjonowania każdego człowieka. Sprawdźmy, jak to wyglądało.
Zespół Szkół numer jeden imienia Jakuba Stefana Cezaka w Zgierzu wyszedł z inicjatywą zorganizowania Tygodnia Dbania o Zdrowie Psychiczne, które odgrywa istotną rolę w funkcjonowaniu młodego człowieka, zwłaszcza w obecnych czasach.
Okres pandemii, izolacja ze środowiska rówieśniczego, napięcie związane z sytuacją panującą za naszą wschodnią granicą powoduje, że żyjemy w ciągłym stresie. A stres ten przede wszystkim dotyczy dzieci i młodzieży, dlatego też postanowiliśmy zorganizować w Cezaku Tydzień Zdrowia Psychicznego pod hasłem Zadbaj o swoją psychę. Między czwartym a ósmym kwietnia podjęliśmy działania zmierzające do zadbania o wszelkie aspekty naszego spokoju. Zdobywamy wiedzę, jak radzić, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach, w sytuacjach stresowych. Jak zadbać o, o to, abyśmy nabrali sił witalnych na dalsze działania.
Odbyły się między innymi zajęcia z psychologiem mające na celu pomóc młodzieży w radzeniu sobie w trudnej sytuacji. Pandemia, wojna w Ukrainie, napięta sytuacja w kraju i za granicą, radzenie sobie z depresją i agresją. Uczniowie wzięli udział w wydarzeniach takich jak ćwiczenia jogi, dogoterapia, czyli ogólnie zajęcia odprężające.
To faktycznie widać po zgłoszeniach do nas do poradni, że młodzież ma różnego rodzaju problemy. Na przykład? Na przykład z obniżonym poczuciem wartości, na przykład z niską motywacją, na przykład z trudnością ponownych nawiązywania dobrych relacji satysfakcjonujących z innymi. Myślę, że te dwa lata lockdownu jednak dość mocno wyryły się na takim komforcie psychicznym młodych ludzi.
Uczniowie przyznają, że organizowana akcja w szkole była potrzebna, ponieważ sami odczuwali pogorszenie swojego samopoczucia.
Nie mieliśmy pojęcia tak naprawdę, że to będzie tak długo trwać. Jestem w trzeciej klasie, a cała pandemia rozpoczęła się w połowie pierwszej klasy, więc to tak naprawdę nie miałem czasu się zintegrować z kolegami. Potem, po tym powrocie, po tym pierwszym powrocie mieliśmy już nadzieję, że to już minęło, a tak naprawdę to był po prostu kolejny rok.
Myślę, że był to dla nas ciężki okres i właśnie bardzo długo byliśmy na nauce zdalnej, dlatego wszystkim nam było bardzo ciężko przywyknąć, oswoić się ze sobą, nie potrafiliśmy do końca ze sobą rozmawiać. No i właśnie tutaj powstała piękna inicjatywa w postaci Tygodnia Zdrowia Psychicznego, która pozwoliła nam się wszystkim bliżej poznać, zintegrować. Między innymi robiliśmy plakaty, które właśnie znajdują się przykładowo za nami.
Ponadto odbywają się różne zajęcia ze specjalistami, między innymi z Komendą Policji oraz ze Strażą Miejską.
O własną psychikę należy dbać, a kiedy zauważymy problemy, powinniśmy udać się do specjalisty i dać sobie pomóc. Uczniowie Cezaka na pewno już o tym wiedzą.
Polska jest krajem starzejącym się, dlatego powstają nowe placówki, które zapewniają całodobową opiekę. W zeszłym tygodniu w naszym regionie rozpoczął działalność nowy dom seniora. Jak on wygląda i co oferuje? Sprawdźmy to.
Nie od dziś wiadomo, że polskie społeczeństwo się starzeje. G U S szacuje, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku populacja sześćdziesiąt plus ma stanowić aż czterdzieści procent naszego społeczeństwa. Coraz częściej rodziny szukają całodobowej opieki, która zapewni ukochanej osobie stałą i godziwą pielęgnację. Dom seniora zapewnia taką pomoc. Ważne, żeby zapewnić bliskiemu odpowiednią troskę od placówki.
Udzielamy się w różnych akcjach charytatywnych, pełnimy różnego rodzaju wolontariaty. Lubimy czynić dobro, więc to było taką naszą podstawą do tego, żeby otworzyć ten dom. Druga sprawa jest taka, że mój tata leżał przez półtora roku i szukaliśmy takiej pomocy dwudziestoczterogodzinnej opieki. No i stąd ten pomysł się narodził.
Dom seniora to miejsce, gdzie pensjonariusze spędzają całą dobę, dlatego należy zwrócić uwagę na ofertę, którą proponuje nam ośrodek. Czy zapewnia opiekę medyczną siedem dni w tygodniu, codzienne wyżywienie, opiekę i pomoc w czynnościach dnia codziennego, rehabilitację, wizyty fryzjerskie, wyjazdy do teatru, wszelkiego rodzaju warsztaty, które urozmaicają dzień, ale także zajęcia terapeutyczne. Najważniejsze, aby ośrodek był otwarty na oczekiwania mieszkańców i ich rodzin. Ważne, aby każdy dzień był dla seniora wyjątkowy.
Jesteśmy w pokoju dziennego pobytu, gdzie seniorzy mogą przeczytać sobie jakieś czasopisma, mają przygotowaną literaturę, mogą szydełkować, robić na drutach, układać puzzle, malować. Przygotowaliśmy dziesięć pokoi, jedno-, dwu- i trzyosobowych. Mamy również do dyspozycji kuchnię, pokój dziennego pobytu, recepcję, biuro oraz pomieszczenia gospodarcze i pięć łazienek.
Nowo powstały dom seniora Peonia w Dąbrówce Sowice, znajdujący się w pobliżu Malinki, ma już pierwszą mieszkankę, która jest zadowolona z wyboru placówki.
Warunki, widzi pan, jakie są. Luks. Warunki są luksusowe. W żadnym sanatorium takich nie ma.
Osoby starsze potrzebują troski, czułości i uwagi, a przede wszystkim opieki. Istotne są również warunki domu, które dostosowane są do potrzeb osoby starszej, aby ułatwić jej codzienne funkcjonowanie, a przede wszystkim, żeby czuli się komfortowo jak u siebie.
Ceny żywności szokują, tak drogo jeszcze nie było. Zapytaliśmy naszych mieszkańców, czy zauważają, że na zakupach wydają więcej.
Ceny produktów spożywczych w sklepach wzrastają. Miało być taniej przez usunięcie V A T u z niektórych artykułów, a mimo wszystko nadal jest drogo. To rekordowe ceny żywności nieadekwatne do średnich zarobków. Zapytaliśmy mieszkańców, czy odczuli to na własnej kieszeni i czym takie podwyżki mogą według nich być spowodowane.
Oczywiście, że zauważyłam.
Co najbardziej?
E, wszystko. Szczególnie spożywcze. Za sto złotych prawie, że nic nie ma. <laughs> Chleb i masło.
Nic za to się nie poradzi.
I wszystko jest taniej. Na przykład chleb po trzy czterdzieści dziewięć.
A wcześniej?
A było po dwa osiemdziesiąt jeden.
Tragicznie.
Co zdrożało według pani?
Wszystko.
Najbardziej?
Najbardziej olej chyba i inne produkty.
Drożej. To wina Kaczyńskiego i jego nieudaczników.
Co zdrożało?
Co zdrożało? Wszystko. Wszystko zdrożało.
Co tydzień drożeje.
O, nawet jak do piekarenki chodzę, to jednego dnia bułka kosztowała dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a na drugi dzień już trzy dwadzieścia. Trudno. A tylko siedem procent, jakby to powiedzieć, podnieśli emeryturę. A inflacja jest, jakby to powiedzieć, powyżej dziesięciu. Także się dostaje, jakby to przysłowiowo powiedzieć, w dupcie.
No na pewno trochę zdrożało, wszystko drożeje, tak?
Trochę drożej jest, to wiadomo. No jajka drogie są, podrożały. A tak to poza tym, no nie wiem, wędliny, mięsa.
To tak, że pandemia, wszystkie inne rzeczy, ograniczenia, no powodują to, że zaczyna się kryzys gospodarczy.
Rzadko chodzę, to nie wiem. <laughs> No ale drożej, na pewno drożej. Więcej pieniążków się wydaje i koniec. No. No drastycznie to jest brak cukru w niektórych sklepach. Nie można kupić. Tak jak na przykład Biedronka. Ostatnio byłem na zakupach, to nie było w ogóle. Także no tak to wygląda.
Na jakich produktach? Naj,
No najbardziej na mącznych, no i mięsnych. No czym? No więcej nas po prostu. Dwa i pół miliona ludzi więcej, no wiadomo, że trzeba wykarmić.
Nie pozostaje nic innego, jak rozsądnie zarządzać swoim domowym budżetem i mieć nadzieję, że kiedyś będzie taniej.
A ja dziękuję za mile spędzone popołudnie. Na kolejne wydarzenia Telewizji Centrum zapraszam natomiast o szesnastej trzydzieści we wtorek. Miłego popołudnia i wieczoru życzę. Pozdrawiam.